Cześć, witajcie na moim kanale, jestem HeroStachu, a w dzisiejszym odcinku robimy challenge tylko lód z pociągu. Więc zapraszam was do oglądania. Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Zacznijmy. Mati, przywitaj się. Znowu gram z Mezową.
Cześć. Możecie dodać nas do znajomych, jak chcecie.
No właśnie teraz mam takiego giveawaya z Matim dla was, że właśnie teraz przyjmiemy najbliższe 10 zaproszeń online. Przyjmujemy, tylko trzeba napisać w komentarzu nick z gry Fortnite.
No.
No i przyjmujemy do znajomych.
I wysłać nam zapro oczywiście.
Więc zapraszamy.
No. Na każdym odcinku będziemy 10 osób przyjmować.
I w ogóle widzowie, strasznie wam dziękuję. Przyjęła się bardzo seria z kalendarza adwentowego. Ja widziałem 2400 łapek w górę. To nasz rekord. 69 łapek w górę. Ludzie, wy naprawdę... Jak się o tym dowiedziałem, Mati do mnie dzwoni, kurde, o jakiejś tam porze. Już nie wiem, 22:12 i mówi, że kurde, ten taki filmik mam.
22:12.
No i kurde, dziękuję wam po prostu widzowie, mega mi miło, że tak lubicie mnie oglądać.
Ej, czemu?
Więc myślę, że z Matim będzie więcej odcinków.
No.
Też odcinek właśnie, też odcinek ostatnio z Mateuszkiem miał 40 wyświetleń.
Dobra, to dawajcie, lecimy.
To też bardzo dużo jak na mój kanał.
Ej.
Więc <laughs> ja nie jestem jakiś rozwinięty, więc bardzo wam też dziękuję.
Dawaj tutaj.
Dawaj na jakiegoś boska. Na bosika, na bosika.
Dobra, na Petera Griffina.
Nie, dawaj na tego bosika. Dla widza.
Spoko.
Za to, dla widza rozwalamy.
Spoko.
A nie, mieliśmy przecież... Dawaj, dawaj. Pociąg. Pociąg. Dla widza robimy challenge.
O tak.
Challenge z okazji 50 subskrypcji. Jeszcze będzie specjal na 100 subskrypcji, więc proszę wbijajcie.
Dobra, czekaj.
Na 1000 subskrypcji pokażę twarz. O, pokażę twarz. Może i nie będę nagrywał z kamerką, bo mi się nie chce.
Dobra, leci szybko!
Ale pokażę twarz.
Staszek. Milion osób na niego jest.
Bardzo dziękuję za subskrypcję, łapkę w górę i się. Dobra, lecimy. Uwaga, ja już tutaj
Ja już do niego wsiadam.
ja też.
Błagam, żeby mnie nie rozjechał. Proszę, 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 proszę.
Jest tam. Otwieram skrzynię.
Nice, dobra.
Znaczy, żartuję skrzynię. Dobra, tutaj jest pompa. Dobra, dawajcie.
Ej, nie ma.
Dawaj, dawaj, róbmy. Dawaj całą gierkę na tym sejfie jesteśmy.
Dobra. Jakaś pompka. A nie, to SMG.
Ja tutaj otwieram skrzynię.
Dwa SMG, te same masz.
Dobra.
Dobra, biorę tą pompkę.
Jakbyś tylko jeszcze amunicję dał, to żebym się nie obraził.
To nie pompa, dobra. Weź to. Pompa, pompa.
Jakbyś ammo trochę dał.
Ja do czego?
No do SMG. Dziękuję bardzo, Mateuszu.
8 mamy do SMG, spoko.
Idź do kolejnych wagonów. A tutaj otwieram skrzynię.
Nie. O stary, to już koniec. Ej, zmniejszyli chyba ten pociąg.
Tak? Zmniejszyli.
Ej, a dasz coś na daleko z tej skrzyni?
No ja mam. Dobra, mamy tutaj niebieską pompę.
Okej.
Aha, ja dostałem jakąś beznadziejną niebieską pompę.
Aha.
Bo leżała niebieska strzelba, ja dostałem jakąś Ej, a dasz mi tą niebieską strzelbę?
Nie ma S.
Leżała taka niebieska strzelba, taka leżała.
Ta.
Nie, ja tutaj nie rzuci nic, ale
Tylko czemu? Czekam, aż to się respi, bo to się respi, ta skrzynia.
Tak?
No ona się respi.
To poczekaj, aż się zrespi.
Gdzie?
A masz drugą dużą potę?
Mam jeszcze dwie.
Okej, a tu nie ma żadnego lutu?
Nie!
A to mało akurat.
Masz. Mało, strasznie mało.
Dobra. Eha, ale żeś mi rzucił.
Nie wiem, jak my to wygramy.
Ale żeś mi rzucił. Patrz na to, Mati. Ale żeś mi rzucił.
Ty. No ja pierniczę. To tak gówno.
Nie, wypadłem z pociągu. Ej, tu jakiś medalionista jest.
No wiem, pewnie...
Dawaj, atakujemy go.
O, klepie się.
W ogóle medaliony możemy używać widzowie, nie? Tak się wydarzy, czy...
No bo to jakby to jest leczenie, a nie broń. Ła! Spadłem z pociągu.
Nie, tam się zgadza.
Dawaj czepiaka!
Musi tą snajpereczkę wziąć, nie? Nie no, czepiaki to już bez przesady, Mati.
No ale ja miałem czepiaki już w skrzyni tutaj. Więc jakby mogę je wziąć.
Ale leczenie tak by the way to możemy sobie zbierać i takie różne tam impulsy.
No tak, bo jakby my tym nie strzelamy.
Dobra. Jedziemy, dobra, schowajmy się w ogóle tutaj do środka pociągu, żeby nas nie rozjechał.
Więc chyba możemy. Że ma WP nie dostał, tak jak w ostatnim odcinku.
Dobra. Dojedziemy na gasnące góry i wysiadamy z pociągu.
Czekaj, gdzie my jesteśmy? Ale ta nie bossa.
To się tak... Dobra, ale nie musimy mieć bossa, przecież tak mityka nie dropnęły, tylko medalion, to nie ma sensu.
Ja tam w ogóle jeszcze nie byłem. Ja no czemu to się nie respi, kurde.
Też w ogóle nie było.
Ale ja mam tylko 5 ammo do pompy.
Patrz, może tutaj...
Więc ja tego nie wygram.
W ogóle zdziwiłem się, bo cały pociąg był dla nas, nie?
Atakujmy. Hej. O, czekaj, ja na nich.
Boże, ale aj. Dobra, czekaj, ja dogonię pociąg.
Ale ej.
Dogonię pociąg.
Ja też.
Muszę go zabić. Aha, on się tu zablokował. Chłopa pociąg przejeżdża.
30.
Co? Dobra, chodź, idziemy gonić pociąg, bo nam zaraz ucieknie.
15.
Uwaga.
A, widzę.
Kurde, pociąg nam ucieka, Mati. Musimy uciekać.
Spoko.
Ej, nie.
Leży jeden.
Ej, weź auto. Weź auto.
Ale ja nie mam.
No to poszukaj gdzieś.
Jestem sam na typa.
Ja biegnę za pociągiem. O Boże, ale wtopa. A czemu ten akacz bije takie pestki?
Jezu! Kolejny. Leży.
Gdzie on jest?
Kolejny! Przecież ja nie wytrzymam, ile tu jest osób.
Dobra, wezmę sobie aptekę. Gdzie ten jego teammate? Zależy.
No, błagam.
Dobra, zbieram sobie tutaj lucik.
Boże.
Ale dużo rzeczy z niego wpadło.
85.
Ja nie mogę, zdelitowałem apteczkę. Ale tupet ze mnie.
No tylko ja mam tu non stop chłopów.
Ja sobie się leczę, bo ja miałem tutaj trzech chłopów. O, 5 fragów, kolego. Czemu jest w ogóle, ludzie, napiszcie, czy wam też w komentarzach, napiszcie w komentarzach, czy wam też nie odpowiada ten movement, bo jest jakby, ten movement jest śmieszny moim zdaniem.
Dzięki. Dobra. Jestem strasznie daleko.
Jakby na tym movemencie się nie da grać.
Gdzie pociąg? Gdzie ty jesteś?
Dobra, jest ręka pusta tutaj.
Ej, ale gdzie ty jesteś?
Czekałem, aż znajdziesz jakieś autko może, żebyśmy dogonili ten pociąg.
Stary, ja rozwaliłem 6 osób.
Dobra, chodźmy na szermiercze sady, bo tu się ktoś bije może z bossem. To dawaj, zawiniemy mityka i będzie medalion od razu.
Spoko, jakby. Tylko że o stary.
Ej, dobra, ej, chłopie!
6 osób.
Boss już zaraz będzie leżał. Chodź szybko, szybko. Bo jak oni nam tego bossa zabiją.
O. Spoko, zgadnij, ile mi ludzie za...
Aha, Aleczek teraz chce dołączyć do ekipy.
Nie.
Nie możesz Aleczek, bo ona chce założyć tego.
Nie ma bata.
Aha, gościu się schował do krzaka i się zaczął leczyć.
Właśnie. Czekaj.
Aha.
O, boss. Leżysz, o stary.
Leży.
Dawaj tego bossa, 26, nie daj mu się uleczyć.
Zabiłem kilku. Czekaj, daj chwilę.
To, dawaj! Kurde, daj, a nie! Dobra. Musimy wrzucić tą pompę!
Chłop, co miał, kurde, 30 bandaży weku. Jakiś chłop. Oj, sorry. Podniosłem.
Stary, ja leżę.
Mhm.
Jakby.
To...
Mam medalion. Na szczęście, więc ci go... A nie mam.
O, ja też mam jakiś... Ej, ja też mam medalion. Tu mityk.
Pewnie.
Ej, co robimy z mitikiem?
Zostawiamy go, a co?
Może go jakoś obudować trzeba.
No, poddaszek. Staszek, ja się załamię.
Co?
Zwykła skrzynka, legendarna pompa. Patrz na to.
To jest skar.
No to skar. Nie ma różnicy.
Dobra. Ja wziąłem tą apteczkę i idziemy do sejfa.
Nie no, błagam. No.
Dobra, dawaj do sejfa.
Dobra, ja to poddaszek.
Idziemy do sejfa.
Czekaj. Ja to tylko to tak włożę tego skara.
Do sejfa.
I... O, jakoś tyrkuje.
Skrzyneczka. Ale nieźle się trafiła ta skrzyneczka. Ja tutaj sejfik otwieram.
Ale gdzie ty jesteś? O, dobra. Spoko.
W ogóle to jest pompeczka fioletowa. Super, i kolejna pompeczka fioletowa.
Ale nie masz jej wziąć.
Ej, czekaj, czy możemy modyfikować bronię?
Możemy, jak najbardziej.
Aha, czekaj, bo tutaj jakiś chłopczyk chyba do mnie idzie. Mój przyjaciel.
Gdzie? Ale gdzie ty jesteś? W ogóle.
Jestem w sejfie.
Dobra, idzie, idzie, tak, idzie.
Uważaj, bo tam chyba...
Czekaj. Ja sobie...
Ja nie jestem pewien. Czekaj, osłaniaj mnie, bo ja chcę sobie tylko to.
Dobra, idzie, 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 idzie. Siema! Co myśliła?
Boże, ale zmisowałem.
Ej, dasz mi jakieś leczenie? Nie!
No masz poteczki tutaj.
O, dzięki.
Patrz, co to jest w ogóle? Niebieska pompa.
Czekaj.
Dobra, ja sobie tutaj...
Nie, no ale błagam, no.
Napiszcie w komentarzach, ludzie, czy myślicie, że modyfikowanie broni jest ok.
No i gadaj, że to gdzieś nie daje.
Uwagę.
Nie.
Dobra.
Ja mam full matca, stary.
No. Cyk, cyk, cyk. Dobra, mam już Ej, ktoś tutaj do nas idzie, jakiś kolega.
Dobra.
Sobie pozbieram tutaj złoto.
Lecimy na...
To tak ten. Szkoda zostawić.
Dobra, ja... Ej, chodź, Stasiu.
Już, czekaj, bo to tak szkoda zostawić.
Masz tu, masz tu, masz tu, tyle tego masz.
Free złoto, nie? Boże, co ty chłopie tu zostawiłeś? Całą półkę ammo.
No wiem. Bo ja mam niemal full. Miałeś to... Ej, stary, ty nie wiesz, że nie możesz brać innych broni.
No, nie jest.
Mam nadzieję, że nie wziąłeś.
No nie. Mam dalej, jestem w swoim niebieskim kałaszku i niebieskiej pompie.
Dobra, nice.
Tylko wziąłem sobie trzy...
Fuks, niebieski PM, niepospolita pompa.
Tylko z sejfu wziąłem sobie 30 bandaży i
Cześć. Kurde.
w ogóle, kurde, czaszki pieczone, taka tutaj brońka leży.
No, albo tam.
Czekaj, weźmy go, przesuńmy tutaj. W ogóle nie wiem, ludzie, co my robimy, jakieś głupoty totalne.
Dobra, ja go...
Po prostu co za bzdurni.
Ja,
Czekajmy na jego teammate'a, bo tu zaraz teammate się pojawi. Myślę.
Dobra.
A to te czepiaczki to są dozwolone?
Ej. O stary.
Ej, ale to...
Jak ja zrobię trolla? Tak, czepiaki są... Nie, ty nie możesz brać, ja mogę tego brać czepiaki. Bo ja miałem.
Aha. No i super, kolejny...
No coś...
Co to jest za Scarito tutaj?
Nie, no ja go tu zostawiłem, żeby ludzie myśleli, że ten.
Że co? A, będziemy tutaj tak ten, trollować.
Ej, dawaj, zamknij to. Taki troll, co nie?
Będziemy taki trapik.
Dawaj, chodź.
Taki trap. Czekaj, bo tam się... Dobra, dawaj, chodź. Bez sensu ten trapik, dawaj.
Dobra, zamknę, żeby...
Dawaj, lecimy, lecimy po...
Taka zwykła pompa to... Dobra.
Boże, nie da się ze sprintem budować?
Siema. A.
Aha, chłopcy. Aha, bo tam była tyrolka. Pozdro.
Ej, Lego.
Witasz się z kolegami?
Ty dobrze się czujesz?
Witasz się z przyjacielami na pewno.
Widocznie.
Chyba nie za dobrze się czuł.
Nieprzyjacielu mój jeden. No. Ostro nie dobrze.
Tak trochę leży. W sensie, no, wiesz.
Dawaj tą aptekę.
Ha, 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 ale szczytowany.
Dawaj na wyspę.
Dobra, ci apteczka. Tam są w ogóle chłopczyki. Czy tam chłopczyk. Ale wiem.
Dobra, dawaj na tego chłopczyka.
No, dawaj. Daj mi tego freczka.
Ej, jak to ci win? Ogólnie w ostatniej rundzie zajęliśmy drugie miejsce.
Moim głupim, oczywiście przez moją głupotę.
I...
Bo czemu nie?
O, dawaj do lifta, dawaj do lifta.
Ej, dawaj jakiś gościu. Kosteczek. A, to jakiś bocik był. Ej, to jest w ogóle tego bocik.
O, tam, a wy paceluję.
Boże, ale się.
60 łeb.
Ojej. Dobra. To lecimy na tą wyspę?
No dawaj, dawaj.
No jest tak w strefie, myślę, że spoko. Tam jacyś medalioniarze są.
O Boże, jaki tu lód.
Jacyś medalioniarze się tutaj robią.
Spoko, spoko.
Więc...
I ogółem ocencie ten sezon, jak wam się podoba.
Ja... No właśnie, ocencie sezon.
To taki fajny jest nawet.
No taki, no wiesz, te pompy popsuli.
Tylko trochę zepsuli O, zlecenie.
Ja wolę takie sezony, typu ten drugi był sezon, rozdział drugi, albo drugi sezon, rozdział drugi, trzeci, trzeci, drugi, albo na przykład OG Server, tylko tam były te zwykłe
Dobra, ja podnoszę flaszkę. Znaczy flagę. Dobra, mam nadzieję, że... Ale strasznie duża strefa.
w ogóle te akacze teraz to są w gierce, to są.
Dobra, ja schodzę, czy nikt tu nie wchodzi. Już tam na pompie.
Mamy jak coś launchpada do strefy. W ogóle dwa medalioniarze tam są. A ja w ogóle dalej mam medalion w łapce. Chcesz, żeby się lęknął?
No, mógłbym.
Czekaj, czekaj, bo tutaj jest...
Czekaj.
Weź sobie tutaj jakąś poteczkę kurde i lutać. Jo, ale dobra, masz to było duże.
Duża pota.
Ja nie mogę, no co to jest za gra? Ja pitole. No po prostu ja nie wiem.
Nie no, co to za gra? Ej, a mogę kotwiczkę do przechodzenia?
No jasne, ale nie możesz nią bić.
Okej, no to nie wiem. Dobra, za to, dobra.
Dobra, tylko nie ryzykuj. W sensie, no możesz ryzykować, ale wiesz, uważaj. Bo jak zrobisz, to już kurde fala hejtu. Nie ma zmiłuj.
No.
Nie ma zmiłuj.
Dobra, ty już zleciałeś z wyspy?
Tutaj w ogóle sobie na podłodze leży fioletowa pompa na środku miejscówki.
Ej, no czekaj, ja do ciebie tam idę.
Jakiś gościu z medalionem sobie tu biega.
Czekaj, już tam do ciebie lecę.
Chyba se podniósł tą złotą.
Kroki!
No są kroki, są kroki. Okej. Jakieś itemki są.
Czekaj. Typ?
O.
Czekaj.
Jest skrzyneczka. Ktoś do mnie w ogóle tutaj strzela. Nie do końca wiem, czy dom.
Czekaj, już do ciebie idę.
Tam się chyba... Tam to chyba jest.
Dobra, zobaczymy.
O, są!
Są.
Tylko gdzieś...
O Boże.
Ej, gdzie oni są? Kroki są tam.
Oni są pewnie w sejfie tam na dole. Dawaj, lecimy po nich.
Dobra.
Musimy im jakiś laser spuścić.
Dobra, czekaj.
Chodź, bo oni mogą być mocno.
Ale Staszek!
Jo, ale oni pewnie weszli do sejfu i myślą, że na debile.
Wyjdź z tego sejfu.
Zostawili im cały lód. Ale uważaj, oni...
Staszek.
Co?
Nie masz strefy. Wyjdź stamtąd.
O, ja pitole ci, dziękuję. Znaczy się.
Wyjdź stamtąd. Chodź. Przechodzimy.
Ale w tym krzaku wszedłem. Boże, czemu ta pompa mi strzela? Jestem taki silny.
Raz zrobię sobie trochę.
Albo moja łyżka. Myszka jest zepsuta. Chodź, sprawdźmy, może tu będzie jakiś fajny lucik.
8 osób, stary. Czyli 5 par. Spoko i 3 sol. Czekaj, nie.
Nie, 4 pary. Łącznie z nami.
4 pary? A no tak, 4 pary.
Te uszko mniejsze.
Nie no, błagam. Ej, o, kroki!
No, jacyś tutaj...
Tam! Tam! Tu!
Jakaś facetka w sejfie. Przepraszam, że się tak wyrażę, ale facetka.
Dobra, o tu ciąg im auto.
Przepraszam.
No ale smrody.
Nie, że same bardziej dla ale...
Za nimi!
Dobra, dawaj, dostali 265, samochód zjechał na lewo. Tu są. Panie 82. Dobrze, lecimy. Lecimy po bambiczki. To są jakieś bambici, liczy bambici.
Gdzie te borowiki?
Oni chyba mają medalion, bo spiernicza to kółeczko z nimi.
Dobra, dawaj do strefy.
Więc oni mają raczej medalion. Spierniczają strasznie szybko.
Dawaj do...
Czego oni tak szybko idą? Jadą. Boże.
Tam!
Widzę. Czekaj.
Lecę tam na nich.
Dobra, weź ich trochę tam postaw. Ja mam strasznie dużo ammo. On już do mnie snajpę wyciąga. Wyciągał.
I 17.
Ty, bo to może być jakiś straszny bigos. Zaraz się tu wszyscy zlecą.
O nie! Mamy medalion!
Aha. To może go po prostu zostawmy te medalionki, co?
Nice. Nie będą nas leczyć.
Aha!
O! Kroki!
Próbuję ze snajpy.
56!
Dobra.
Chcesz medalion? Co to jest w ogóle?
Nie.
Aha, złoty akacz!
Będą nas...
Jak super!
Dobra.
Ale się cieszę, kurde, złoty akacz.
Dobra, chodźcie. Chodź. Do strefki.
Bo co ja zrobiłem? Jestem wypełniony z plastycznym.
Chodź do strefy.
Cześć, jeszcze tu trochę rzeczy pozbieram.
Staszek, chodź, bo ja mogę zginąć.
Aha, pompa Oskara. Tak sobie tu leży. A ile ty masz medalionów?
Ja mam jeden. Tygrysa.
Ja też mam jeden. Ja mam od babki od Skara.
Świetnie. Jedno solo, dwa, jedno duo. Jedno solo, jedno duo.
No albo trzy solo są. Dobra, dawaj, podjeżdżamy ich. My nie jesteśmy nubici chichi.
O, tłuką się!
Tutaj jest. My nie jesteśmy nubici chichi, więc ich podjeżdżamy.
Spoko, to ja idę na blisko.
Dobra, dawaj.
Dobra, chodź tam, bo tam jest strefka.
Szkoda, że z tego sejfiku nie wypadła nam żadna snajperka. To by się przydało mocno.
Dobra, jest pociąg, możemy użyć jeszcze raz.
No, ale czekaj, bo tutaj mam...
Dobra, zrespiła się skrzynia!
Czekaj. Czekaj, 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 kolego. Aha, jest pociąg. Ty do niego wsiadłeś.
Nie, nie wsiadłem.
O kurde. Aha, bo ty otwierasz tą skrzynię. Aha, a ta skrzynia sobie jedzie do...
Otwierałem, ale... Staszek, chodź!
Aha, kolega.
Spoko, lecę.
Boże, ale ej. Ja mam taki nie zna...
O Jezu, AWP. Jezu. Uwaga!
Jak ja zmisowałem taki strzał. Nie no, ja go zabiję raczej.
Weźmy kartę!
A, to jakiś borowiczek.
Yes! Let's go!
Dziękujemy za oglądanie, widzowie.
Zostawcie łapeczkę do góry, subskrybujcie kanał.
No, za tego winka to bardzo dziękujemy za oglądanie. Trzymajcie się. Pa, pa.